Szczęść Boże, coś wam powiem. Gdy w telewizji i w życiu trudne sprawy, w Ewangelii jest mowa o sprawach prostych. A właściwie o prostym podejściu do życia. Jezus mówi otwarcie o ważnych tematach. W przypowieściach mówi po to, by trudne kwestie stały się nam bardziej zrozumiałe. Gdy się je pojmie na przykładzie obrazu, wtedy wszystko wydaje się łatwe. Ale najbardziej w tym wszystkim chodzi o prostotę serca. Bóg nie mówi jednego, myśląc o drugim. W Jego słowie nie ma ukrytych informacji, które trzeba rozszyfrować. Przede wszystkim mówi do serca. My dzięki swoim wysiłkom możemy utorować Bogu drogę do Niego. Jednak dalszy rozwój sytuacji już należy do Boga. On udziela nam łaski wiary, bo ona jest wynikiem objawienia się Boga człowiekowi. Tu nie ma naszej zasługi. Im mniej w nas jest postawy, że wszystko wiemy, tym bardziej wiary możemy wykorzystać. Korzystając z niej, na pewno jej nie zmarnujemy. Wiemy, że Bóg jest hojnym dawcą darów i tym samym pragnie miłość objawić każdemu. Jest to jednak dar, na który nie można zasłużyć. Jeśli będzie się myśleć, że jak będę zachowywał przykazania, pomagał bliźnim, wypełniał obowiązki, czytał Pismo Święte, ale przy tym będę mówił ciągle ja to zrobiłem, to wtedy pycha wszystko wstrzyma. Ona każe człowiekowi myśleć, że sam sobie ze wszystkim poradzi. Natomiast człowiek prosty przyjmuje to, co mu dają i prosi o pomoc, kiedy jest potrzeba. Bowiem wie, że wszystko jest darem oraz że nie wszystko potrafi. Jeszcze jeden wątek jest w tej dzisiejszej Ewangelii, który bardzo mocno związany jest z tym, co już zostało powiedziane. Mianowicie chodzi o więź, którą można też nazwać współuczestnictwem. Na przykładzie relacji Jezusa z Ojcem widzimy, że jeden i drugi uczestniczą w swoim życiu. Wysławiam Cię, Ojcze, wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca, tylko Syn. Można powiedzieć, że Jezus wyraża jasny komunikat. Moje życie jest życiem Ojca, a życie Ojca jest moim życiem. I dlatego, że tworzą jedność, ale dlatego, że Syn pełni wolę Ojca i bezgranicznie mu ufa. Bóg, widząc nasz mrok, który czasem gości w naszym sercu, przychodzi do nas ze światłem i powoli, krok po kroku wyprowadza nas z ciemności. Nie byłoby to możliwe, gdyby się uparł, że ja sam to ogarnę. I tym jest właśnie prostota z dzisiejszej Ewangelii. Zgodą na współuczestniczenie Boga w naszym życiu. To owocuje później przyjaźnią z ludźmi, miłością, przebaczeniem. Mając Boga u swego boku, będziemy zdolni do wspierania innych w ich trudnościach, w ich niesieniu krzyża. Bóg mówi prosto z mostu. Twoje życie nie jest mi obojętne.
I ładnie to zawarła w jednym zdaniu święta Katarzyna ze Sieny. Ty zajmij się mną, a ja zajmę się tobą. Czyli my mamy się zająć poznawaniem Boga, odkrywaniem Go na różnych płaszczyznach naszego życia. Mamy więcej odnosić się do Niego z pytaniem, czy to, co robię, jest właściwe, by się nie wykoleić, a On zrobi wszystko, byśmy nie upadli. A nawet gdyby, bo i tak się zdarza, że dziecko pilnowane przez rodziców i tak zrobi sobie krzywdę, to On sprawi, żeby nie bolało. Więc my potrzebujemy tej wzajemnej troski, by chwała Boga jaśniała, a my byśmy stawali się lepsi. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.